Once I have Dex available, I start asking it questions.
Gdy był gotowy, zacząłem zadawać pytania.
I was trying to find a pattern um, in the chaos of all this information.
Szukałem jakiegoś wzoru w całym tym chaosie.
We had millions of I P addresses.
Były miliony adresów I P.
I asked it, how many of those are unique?
Zapytałem, ile z nich jest unikalnych.
That narrowed it down to thirteen thousand.
Zostało trzynaście tysięcy.
Then I asked the follow-on question, show me the top ten I P addresses we've seen everywhere in this case.
Potem poprosiłem, by zostało dziesięć adresów I P, które pojawiały się w tej sprawie.
Out of the top ten I P addresses seen everywhere in this case, eight of them are V P N services.
Osiem z nich miało usługę szyfrującą V P N.
We're not gonna be able to do much with that.
Nic z nimi nie mogłem zrobić.
But the very top one, the one that we see the most,
Ale adres, który pokazywał się najczęściej, to
that I P address was one seven four dot seven one dot six dot one one three.
sto siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt jeden sześć sto trzynaście.